Zafascynował. Nie Jego cuda. One są fantastyczne. Ale sam Bóg mnie zafascynował. Wiecie, jak ważne jest, żeby sam Bóg ciebie zafascynował. Nie Jego dzieła, ale sam osobiście On. Bo jak się Nim zafascynujesz, to będziesz fascynował się Jego dziełami. Prosty wniosek. Halleluja. Tak więc, kochani, pytanie, które wam dzisiaj daję, to jest właśnie takie. Czy naprawdę Bóg cię fascynuje, tak jak fascynują cię inne rzeczy? Czy naprawdę? Nie musisz mi odpowiadać tego teraz, ale proszę, zrób to sam. Zrób to dzisiaj i zobacz, co cię najbardziej fascynuje. Na którym miejscu jest Bóg? Ja wiem, że poprawność chrześcijańska zmusza nas do tego, żeby powiedzieć, że Bóg jest na pierwszym miejscu. Czy na pewno? Czy naprawdę? Ja wiele razy w swoim życiu się opałem, że w danych momentach na pewno nie był Bóg ważny. Ważniejsze były inne rzeczy. Ale trzeba skłonić się ku temu, żeby zobaczyć, jakim jest naprawdę Bóg. Jak cudowny jest Bóg, śpiewamy tą pieśń. I powiem wam, że nabożeństwo dzisiejsze, ja nie wiem dlaczego, ale mówię, uwielbienie, wieczerza, ten czas, który mieliśmy, to jest po prostu niesamowity. I nie rozumiem dlaczego, przecież co niedzielę takie coś mamy, nie? Ale jednak coś jest, coś, gdzie potrafimy nasze serce otworzyć. Pragnieniem Pawła było to, żeby poznać. Jeżeli fascynujesz się osobą, osoba może cię zawieść. Co się wtedy stanie, jeżeli cię osoba w kościele zawiedzie, a takiej ufałeś i tylko byłeś uzależniony od niej? Odejdziesz z kościoła. Jeżeli fascynujesz się cudami, rzeczami, które się wydarzają, a przestaną się dziać i dłuższy czas się nie dzieją, odejdziesz. Ale jeżeli fascynujesz się Bogiem, to chociaż ani jedno, ani drugie nie będzie funkcjonowało, to zawsze zostaniesz. Zawsze zostaniesz. I to jest taka Boża prawda. Zawsze zostaniesz. Kochani, wstańmy.
Proszę zespół. Fajnie by było zawsze, ja mówię, że jak się mówi kazanie, albo Słowo Boże, albo dzieli się czymś, albo przekazuje, to ja rozumiem teraz, dlaczego Saul Dawida wołał. Bo to jest niesamowite, kiedy jest muzyka. Jednak Bóg tak nas stworzył, że muzyka ma na nas ogromny wpływ. Przekaz, jaki też niesiemy. A jeszcze namaszczona osoba, która gra, to już w ogóle. Halleluja. Ale kochani, skłońmy nasze głowy i przed Panem i otwórz swoje serce, wylej się przed Nim. Nie musisz krzyczeć. Możesz, ale nie musisz. I powiedz Panu, co cię tak naprawdę fascynuje. Prawdę. Może jakieś rzeczy, albo pragnienie tych rzeczy. Może fascynują cię ludzie, którzy cię otaczają i jesteś pełen dla nich podziwu. Albo też masz takie ogromne pragnienie widzieć nieustannie cuda. Widzieć jakieś ponadnaturalne rzeczy, doświadczać ich. To nie jest złe. Chcemy tego doświadczać. Ja chcę tego doświadczać. Każdy chce z nas doświadczać tego. Ale istotą jest to, żeby doświadczyć dzisiaj osobistej relacji ze swoim Panem. Osobistej relacji z Jezusem. Dzisiaj było już to powiedziane, że On zapłacił najwyższą cenę, jaką tylko mógł zapłacić za ciebie i za mnie. Dług, który przez całe życie zbierałeś, swoich grzechów, problemów, który cały czas cię obciążał, jest napisane, że ten dług został zapłacony. Ten list, który był pisany, ten akt oskarżenia przeciwko tobie, może być dzisiaj podarty i zapomniany. Taki jest Bóg. Wyznaj to dzisiaj przed Panem. Czy może jest osoba na tym miejscu, która dzisiaj chce pojednać się z Jezusem Chrystusem? Dzisiaj chce doświadczyć, jakim On jest naprawdę. Może nigdy tego nie doświadczyłeś w ten sposób. Może nigdy nie powierzyłeś Mu swojego życia. Nie powierzyłeś swojego serca, swojego domu, swojej rodziny. Że pewne rzeczy trzymasz tak bardzo kurczowo dla siebie, myśląc, że masz nad tym władzę i panowanie, kontrolę.
Jeżeli jesteś na tym miejscu, to powiedz: Boże, ja dzisiaj składam to do Twoich stóp. Te wszystkie moje marzenia, fascynacje, pragnienia składam do Twoich stóp i chcę wyjść stąd wolny, ale przepełniony Twoją dobrocią, Twoim miłosierdziem. Chcę Ciebie poznać. Chcę wejść z Tobą w relację, jakiej nigdy do tej pory nie miałem. Nie mówię teraz tutaj tylko do osób, które nigdy nie zawierzyły Jezusowi, ale też do tych, których relacja gdzieś się rozsypała. Z różnych przyczyn. Z Twojej winy lub nie. Ale Bóg dzisiaj chce dotknąć Twojego serca i wymazać to raz na zawsze. Panie, przychodzimy dzisiaj do Ciebie, Panie. Przychodzimy do Ciebie, Panie, nie jako ludzie butni, ale przychodzimy w pokorze naszego serca. Przychodzimy, by modlić się i prosić Cię, by Ciebie lepiej poznać. Tak jak Mojżesz, który rozmawiając z Tobą twarzą w twarz, mimo takiej relacji ciągle prosił Ciebie, że chce poznać Ciebie jeszcze bardziej, jeszcze głębiej. Jak Twój sługa, apostoł Paweł, Panie, którego tak niesamowicie używałeś. On chce poznać Ciebie jeszcze bardziej. I my, Panie, ja chcę poznać Ciebie jeszcze bardziej. Jeszcze głębiej, Panie, halleluja. Poznać Ciebie. Poznać Ciebie miłość, której tak do końca nie rozumiem. Wielu rzeczy, których do końca nie rozumiem. Panie, ja nie chcę ich zrozumieć, ale chcę poznać Ciebie. Bo wiem, że kiedy poznam Ciebie, to wiele rzeczy staje się zupełnie nieważnych, nieistotnych. A Ty stajesz się źródłem mojego pragnienia. Źródłem i potrzebą mojej relacji, Panie. Boże, Duchu Święty, proszę, abyś dzisiaj dotknął każdego serca, które jest na tym miejscu, Panie. Proszę Cię, proszę Cię z całego serca, dotknij każdego, Panie. Każdego brata, każdej siostry, każdej osoby, która jest na tym miejscu. Dotknij, Panie, halleluja, swoją cudowną Bożą dłonią. Dotknij, Panie, naszych serc. Dotknij naszych umysłów. Dotknij nas, Panie, abyśmy mogli Ciebie poznać. Takim, jakim jesteś. Bez wielkich słów, bez szumnych obietnic, Panie, wielkich deklaracji. Po prostu poznać Ciebie takim, jakim jesteś, Panie. Takim, jakim jesteś, Panie. Nie chcemy niczego, kompletnie niczego udawać, Panie. Nie chcemy udawać, jak bardzo jesteśmy wierzący. Nie chcemy udawać, jak bardzo jesteśmy zanurzeni w Tobie. Po prostu, bo to nie ma sensu. Chcemy być po prostu przed Tobą, Panie, przezroczyści.
Tak naprawdę szukając Ciebie, Panie. Duchu Święty, dotknij dzisiaj każdego serca. Każdego, kto ma tą potrzebę, każdego, kto wyzna. Panie, potrzebuję Ciebie. Panie, potrzebuję Ciebie dzisiaj. Nie jutro. Ja Ciebie dzisiaj potrzebuję. Dzisiaj Ciebie potrzebuję. Dzisiaj stań się moim Panem, moim Zbawicielem. Dzisiaj stań się moim źródłem wszystkich moich pragnień. Panie, wszystkich moich pragnień. Dzisiaj, nie jutro, dzisiaj. Dziękuję Ci za to. Amen.
O jak wielka Twoja miłość jest. Nie ma granic dla mądrości Twej. Twe ramiona obejmują mnie. Za Twoim głosem chcę podążać. I mimo, że przyszłość zakryta jest, to wiem, że Twe słowo wypełni się. Zachwyci mnie piękno tajemnic Twych, gdy to, co dziś ukryte jest, objawisz mi. Twoje słowo doskonałe jest i odwieczne powołanie Twe. Z Twojej ręki nikt nie wyrwie mnie.
Wypełnisz to, co obiecałeś. I mimo, że przyszłość zakryta jest, to wiem, że Twe słowo wypełni się. Zachwyci mnie piękno tajemnic Twych, gdy to, co dziś ukryte jest, objawisz mi. Rozpal nasze serce, chcemy lepiej Ciebie znać. Niech Twój duch rozbudza marzenia Twoje w nas. Otwórz nasze oczy, daj nam poznać myśli Twe, to, co w nas ukryłeś, niech dziś objawi się. Rozpal nasze serca, chcemy lepiej Ciebie znać. Niech Twój duch rozbudza marzenia Twoje w nas. Otwórz nasze oczy, daj nam poznać myśli Twe, to, co w nas ukryłeś, niech dziś objawi się. Poślij swoje słowo, niech toruje drogę nam, niech prawdziwą wolność przyniesie łaska Twa. Duchu Święty, działaj, miłość niech prowadzi nas. Jezu, tak pragniemy zobaczyć Twoją twarz. Zobaczyć Twoją twarz. Zobaczyć Cię. I mimo, że przyszłość zakryta jest, to wiem, że Twe słowo wypełni się. Zachwyci mnie piękno tajemnic Twych, gdy to, Co dziś ukryte jest, objawisz mi. Swoją dobroć okazujesz mi. Moim szczęściem jest przy Tobie być i poznawać głębie myśli Twych. Odnawiasz umysł mój, serce, by we mnie Ciebie było więcej.
Dziękujemy za to, że prowadzicie nas w uwielbieniu, dajecie nam przedsionek tego, co będzie nas w przyszłości. Dziękujemy bardzo. Amen. Alleluja. Dobrze, usiądźcie proszę. Teraz przyszedł czas na ogłoszenia. Przyszły tydzień to jest czas postu i modlitwy Kościoła. Spotykamy się tutaj o godzinie 18, aby wspólnie modlić się. Tematem przewodnim jest Kościół. Serdecznie zapraszamy Was wszystkich tutaj o 18, ale chcielibyśmy Was prosić również, żebyście uczestniczyli w poście. Chcemy prosić, a jeżeli ktoś będzie mógł, aby dołączył się do postu Kościoła. Post polegać będzie na tym, że będziemy przyjmować jeden posiłek dziennie lub tak, jak wy będziecie uważali, natomiast na pewno wzmocni to modlitwę i na pewno wzmocni to, że Bóg będzie bardziej wywyższony i uwielbiony, ponieważ my będziemy bliżej Boga. Spotkania Coffee House w każdy wtorek o godzinie 16. Tutaj prym wiodą nasze kochane siostry Ala i Zosia. Serdecznie zapraszamy osoby, które mają jakikolwiek problem z uzależnieniami lub osoby współuzależnione, rodziny, na pewno uzyskają pomoc tutaj na Suwalskiej 21. Następne ogłoszenie to jest w sobotę, jest spotkanie młodzieżowe. Młodzież w wieku 10-13 lat. Zapraszamy serdecznie tutaj na to miejsce o godzinie 17. Na pewno będzie fajnie. Kochani, Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim osobom, które oglądały nas, które były z nami tutaj. Chcielibyśmy was zaprosić, abyście za tydzień byli z nami. Niemniej jednak, tak jak Arek mówił dzisiaj, proszę i modlę się o to, abyście skupili swoją uwagę na jedynej osobie, która jest warta tego, na Jezusie Chrystusie. Niech was Bóg błogosławi. Amen. Zanim